Pytacie mnie też, jak wygląda przygotowanie do misji. Więc jeśli ksiądz, na przykład ksiądz diecezjalny, który skończył zwykłe seminarium, pragnie wyjechać na misję, no to, to musi odbyć taki jeden rok pastoralny w Warszawie. W Warszawie jest Centrum Formacji Misyjnej. To jest taki rok, który służy szczególnie do tego, aby nauczyć się języka, bo dla misjonarza no, naj, najbardziej takim przydatnym narzędziem, czy najbardziej ważnym narzędziem w jego pracy, posłudze jest właśnie znajomość języka. I to, to jest głównym celem przygotowania, właśnie aby przez dziesięć miesięcy, przez rok szkolny nauczyć się w miarę dobrze języka tego kraju, do którego się jedzie. Są też wykłady przez te dziesięć miesięcy z medycyny tropikalnej, z historii misji, z teologii misji, właśnie z, z geografii danego rejonu, do którego się jedzie. Jest dużo spotkań też z misjonarzami, z byłymi misjonarzami, którzy dają swoje świadectwo, którzy opowiadają o, o swoim życiu, o swoich przygodach, o tym, co, co warto robić, o tym, na co warto zwrócić uwagę, czego trzeba unikać. I to jest też niezwykle ważne i właśnie taki rok pobytu w Centrum Formacji Misyjnej w Warszawie no jest takim czasem, takim niezbędnym czasem, bo bez tego to trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś mógł pojechać na misję tak z parafii, prosto z Polski, z parafii pojechać sobie gdzieś na misję, nawet jak już ma znajomość języka, nawet jeśli by znał język danego kraju. Dlatego, że ten czas dziesięciu miesięcy jest takim czasem jakby przejścia, przejścia z tej rzeczywistości, w cudzysłowie mówię, normalnej, do tej rzeczywistości, w której człowiek się znajdzie, gdzie rzeczywiście wiele rzeczy będzie takich no, troszkę innych, można by powiedzieć nawet nienormalnych, czy nie takich jak w Polsce. I ten czas właśnie rocznego przygotowania jest niezwykle ważny. Pytacie mnie też, jak możecie zaangażować się w życie misyjne. Oczywiście najważniejszym zaangażowaniem się to jest modlitwa, bo to każdy może uczynić, każdy może za misję się modlić. Są różne formy tego zaangażowania modlitewnego. Można sobie obrać misjonarza, za którego Będzie można się modlić, można modlić się za misję generalnie, za jakiś kraj, czy za jakąś konkretną miejscowość misyjną, za jakieś konkretne dzieło misyjne, za szkołę, jakiś szpital tam w warunkach misyjnych. Myślę jednak, że szczególną taką intencją, którą warto, można, warto by podjąć, modląc się, to, to jest modlitwa o powołania, bo ciągle na tych terenach misyjnych ciągle brakuje kapłanów, ciągle brakuje sióstr zakonnych, wolontariuszy. Łatwo jest organizować takie widzialne struktury, budować szkoły, szpitale, ośrodki zdrowia. Natomiast trudno jest, coraz trudniej jest o to, aby, aby miał kto posługiwać na tych misjach. Coraz trudniej jest, szczególnie tu myślę o Europie, żeby z Europy ktoś przyjechał do Afryki. Siostra zakonna, kapłan, jakiś lekarz, pielęgniarka, nauczycielka. To jest, to jest takie dość trudne. Inną formą zaangażowania może być konkretna pomoc. To, co w Polsce się robi przy okazji różnych świąt, kiedy zbiera się do puszek przy kościołach na papieskie dzieła misyjne, kiedy na przykład misjonarz przyjedzie do parafii, zbiera na konkretną swoją misję, też wtedy możemy go wesprzeć. Inną formą zaangażowania może być no, taki konkretna cząstka siebie, którą damy dla misji. To, co, to, co ciągle jakoś bardzo jest takie, takie jakby pożądane, czy ciągle zachęca się młodych właśnie do tego, aby, aby nie bali się ofiarować siebie dla misji. Może to być pewna forma wolontariatu, na przykład młody człowiek wyjeżdża sobie na kilka miesięcy czy na rok, żeby pomagać konkretnie w danej misji. No czy też konkretnie ktoś się decyduje, żeby zostać misjonarzem, będąc osobą świecką, czy, czy pragnąc pójść do zakonu, do seminarium i zostać siostrą zakonną, kapłanem i, i na misję wyjechać. To, to też jest moim zdaniem taka no, najbardziej chyba ważna forma zaangażowania się, jeśli człowiek siebie daje dla misji. I, i tego chciałbym wam właśnie życzyć, żeby to było takim moim jakimś orędziem, moim przesłanem, przesłaniem dla was tutaj z tego świata misyjnego, z samego środka Afryki, dla was, którzy będziecie mnie słuchać, właśnie żebyście czasami też pomyśleli tak o sobie, o swoim życiu, o swoich pragnieniach, o swoich oczekiwaniach od tego życia. I szczególnie kiedy człowiek jest młody, to, to serce jest takie bardzo otwarte, takie bardzo Bardzo ma dużo pragnień w sobie, takich, takich szlachetnych, czasami takich nawet trochę nieracjonalnych, kiedy człowiek jest gotowy zostawić wszystko, pojechać gdzieś tam na krańce świata, do środka samej Afryki i nie zważa na nic, tylko jedzie tam, żeby głosić Słowo Boże, żeby dać siebie tym najbiedniejszym ludziom. I, i kiedy tam już się jest, tam na miejscu, na tym terenie misyjnym, to rzeczywiście człowiek jest szczęśliwy i te obawy, które były wcześniej, kiedy myślał sobie, czy, a, czy dam radę, czy, czy podołam temu, co przede mną, czy, czy to mnie nie przerośnie, to, to właśnie wtedy, kiedy człowiek już jest na miejscu, kiedy tam jest z tymi ludźmi, kiedy z nimi się modli, kiedy im pomaga, kiedy staje się coraz bardziej jednym z nich, to wtedy, to wtedy sobie mówi, że, że warto było i, i tego nie żałuje. I, i to jest takim moim przesłaniem dla was, ludzi młodych, abyście, abyście właśnie słuchali swoich pragnień, abyście słuchali tego, co wam mówi wasze serce, słuchać swojego serca w ciszy, na modlitwie, na medytacji, rozważając Boże Słowo, modląc się, bo to wtedy Pan Bóg przemawia do każdego z was w ciszy, na modlitwie. I, i wtedy, kiedy dobrze się rozezna, to wtedy człowiek jest szczęśliwy. I niekoniecznie chodzi o to, żeby dać całe swoje życie i na zawsze dla misji, ale warto czasami dać cząstkę siebie i na jakiś określony czas. Więc pomyślcie o tym, że niekoniecznie trzeba zostać siostrą zakonną czy księdzem, żeby pomóc misjom. Można być nauczycielką, pielęgniarką, lekarzem. Można przyjechać na jakiś tutaj krótki czas i też ludziom pomagać. Taka obecność jest tutaj naprawdę bardzo cenna, na wagę złota i obecności człowieka na misjach nie da się niczym zastąpić, bo żaden komputer, żadna maszyna, samochód, cokolwiek materialnego, no nie jest w stanie zastąpić człowieka. Dlatego tego bym wam życzył, że jeśli, jeśli by ktoś z was czuł właśnie takie powołanie misyjne, czy czuł potrzebę tego, żeby na misję pojechać, żeby dać cząstkę siebie drugiemu człowiekowi gdzieś daleko, na krańcach świata, to warto za tym głosem pójść. Warto, warto właśnie to pragnienie realizować, bo to sprawi naprawdę, że będziecie bardzo, bardzo szczęśliwi. No i tego wam z całego serca życzę. A na koniec też proszę was bardzo o modlitwę w mojej intencji, w intencji mojej misji, która jest pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Misja, która rozwija się dopiero od, od jednego roku. Budujemy teraz szkołę, budujemy kaplicę.
Jeszcze jest dużo, dużo rzeczy do zrobienia, ale są ludzie, którzy przychodzą, modlą się, to jest najważniejsze, są dzieciaki, które przychodzą na katechezę i to najbardziej cieszy. Dlatego bardzo Was proszę właśnie o modlitwę w intencji mnie i w intencji mojej misji świętego Maksymiliana Marii Kolbego, tej misji nowo powstającej w Czadzie. Ja ze swojej strony też obiecuję modlitwę w intencji Was wszystkich. Pewnie, pewnie się nie znamy, może kogoś tam z Was znam, ale w większości pewnie nie. Jednak Pan Bóg, Pan Bóg jest ponad tym wszystkim i, i duchowo, nawet nie znając się, możemy, możemy się łączyć właśnie przez naszą modlitwę. Więc też się za Was modlę na ten czas rekolekcji, który będziecie przeżywać, rekolekcji wielkopostnych. Też modlę się za Was i z serca Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.